Coś, czego się, co się nie powinno stać. Ogólnie, no właśnie, trzydzieści pięć procent mam. Jakby tutaj mam live'a, no nie? I tutaj wszystko jest G. Raczej został <laughs> ekran, a tutaj mi wywaliło blue screena. Pierwszy raz na streamie, nie wiem, o co chodzi. Jakby... Mm, no nie, tragedia, widzowie, tragedia. Ej, halo, czy ktoś jest tutaj? No zaraz chyba się powinno pojawić coś, no nie? Chyba ta. To widzowie powiem tak, że R I P, R I P stream, R I P stream. Kurde. O. Mm. No to Marcel, patrz, co się stało. Dam ci tego M S A, spokojnie, spokojnie Marcel, nie denerwuj się, dam ci, tylko patrz. Ogólnie patrz. Yy, blue screen wywaliło. No i ten. I tu mam w ogóle, tu mam ten, no nie, YouTube'a wszystko tutaj ten. To też nie działa, to się zbagowało. I tutaj mi wywaliło blue screen, o osiemdziesiąt procent mam. Eee, także X D, no nie? Także X D, no nie? No czekam teraz, co się ten, co się odwali. Co jest? No wywaliło blue screena na live. Pierwszy raz tak miałem, żeby coś takiego się y, stało. Yy, I ten, nie wiem, czekam, czekam, aż to się naprawi. Na razie ten, na razie coś się ładuje. Zobaczymy za chwilę, widzowie. Jak coś, to się zdenerwowałem i już mi się nie chce dzisiaj odpalić live'a drugi raz. Dobra, o, komputer się włącza, chyba będzie git. Nie no, tragedia, widzowie, no taka normalnie tragedia. Płakać mi się chce. Albo jak ja dzisiaj grałem, połączyłem się z internetem i miałem takie coś z laptopem, że monitor mi nie mogłem wyłączyć, a nie mo-, y, a nie włączyć komputera. Aha. Uciekajcie. To daj seta tylko. No ta, spokojnie, tylko czekaj, bo musi mi się komputer włączyć i ten. Czekaj, bo tu jakieś aktualizacje, coś takiego. Chwila, moment, dobra? I ten, dam ci tego seta na, na anarchii i będę uciekał w takim razie. Z live'a. Kurde, no widzicie, widzowie, jakie jest życie niesprawiedliwe, no nie? O, ktoś dzwonił do mnie. Może dziewczyna jakaś, nieważne. No i ten, jaki Windows? Dziesiątka, dziesiątka. Ale problem jest, bo żem zawalił di- dyski filmami dla was, żeby nagrać filmy i się nie dziwię, bo dlatego wywaliło. A z czego live? No z telefonu, bo mi teraz blue screena wywaliło na tym.
Y, Windows dziesięć, Windows dziesięć. Dobra, za chwilę będziemy widzowie ten. A co ci zaangażowani dostaną coś? Y, ale co zaangażowani? No nie, weźcie tam po prostu ktoś niech zrobi home, a jutro będziemy tam dalej kopać. Ja na ra- ja, ja już mam dosyć, no nie? Właśnie mi ten. Blue screena mi wywaliło, widzowie. dziesięć najlepszy. Kopanie czanka. Ty, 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 ty. trzynaście osób ogląda, jak ja czekam, aż mi się komputer włączy, no nie? Hmm, życie. Hak dziewiętnaście bije? No to weźcie go zabijcie, ale wiesz, że masz po całym kompie, jak masz blue screena? Nie, nie, spokojnie. Co ty gadasz? What are you doing? Mirek Ogórek, okej, spokojnie, fajnie masz. Ej, bo dam suba za itemy biję. Mhm. No to się nie bijcie. Dobra, oj, włączył mi się komputer, dobra, odpalam. Lubię cię, okej. Czekajcie. Siema, Pyra. Dobra. Ech, piętnaście osób ogląda, jak ja ten. Jo, co to za streamek? Streamek normalnie z tego. Dobra, odpalam teraz tego, no nie? Czekajcie, bo chwilę to zajmie. C H jeden na skrzynia, dobra, dobra, dobra. Tylko czekaj, muszę odpalić. X D, piętnaście osób ogląda, jak mi blue screena wywaliło. Ty, a wy to widzicie? No nie, wy tego nie widzicie. Pokaż blue screena, już nie ma, już zszedł. Już jest ten. Coś sądzisz o L G B T? Ym, nie wiem. Ju- Już jest normalnie, już jest normalnie, już działa, no nie? Już działa i tu ten, miniaturki są do tego. Yy, idealnie po, do podwaliny X P P. <laughs> Mam home. Dobra. Mentzen czy Trzaskowski? No oczywiście, że, że ten Andrzej Duda. Nie no, no ten, chyba Mentzen. Ile masz F P S? Nie wiem. Ale gdzie? Ale syf na pulpicie? Trochę ta, trochę ta. A to wszystko miniaturki, jakieś takie rzeczy do filmów ogólnie. No i The Sims cztery, no to najważniejsze, no nie? Dobra. I dwadzieścia dziewięć osób ogląda mnie na tym. Czuję się, jakbym streamował trochę na showupie. A little bit, a little bit. Dobra, i tak byśmy już kończyli ten. Kończyli tego. A czy mi się Minecraft uruchomi, tego to nie wiem. Gdzie mi się psuje, bo nie będzie live. No trochę ta, no nie? Tak to właśnie wygląda. Ej, co to jest? Yy, nie, to nie. Yy, to se stwórz folder <laughs> X D Sims.
No będzie folder. O, retusz mam teraz na... O, dobra, a co ten retusz zmienia? Mm, nic nie zmienił. Dobra, e, czy mi się włączy ten Minecraft, bo chcę dać tego. Włóż sobie te wszystkie miniaturki, całe z tego do jakiegoś folderu albo to usuń. Wiem, spokojnie, spokojnie. Naprawię, naprawię to. sto zostanie na głowie? Nie, pod content. Nie, bo nawet ten. Donaty wyłączone. Kurde, bo mi wywaliło tego. Nie, jaj, jaj, jaj. Nie, zbieramy widzowie z donate'ów na nowy komputer chyba. Dysku lokalnego C nie mam psychy. A na rękach? Na rękach nie umiem stać ogólnie. Eee, blik. Blik, blik, blik. Dobra. Chcę odpalić, żeby Marcelowi dać tego na Minecrafcie i spadamy. Tylko na razie czekajcie, bo mi się... Dobra, to to wyłączę, to wyłączę. Dobra, o, działa Minecraft, jest G w miarę. Ej, a co to jest to? Zapisane na kanale jako nie... Aha. Tu, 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 tu. Ej, łapkę w górę zostawcie, dobra? To bijamy tu sto osób na tym live'ie teraz. Zostawcie łapkę w górę. I sto, sto osób dobijamy normalnie. sto pięćdziesiąt złotych za fikołka. Hmm. Ale bym tam I R L siadł, oh my god, no. A jaki launcher? Fajny, porządny launcher, nie jakieś gunwo. A jaki content? O kurde. No. Rafał bijący w belkę, to jest contencing. Nie, nie, łapka w dół. Aha, no to Jarosław. Ściek? A sorry, Ściebura, sorry, pomyliłem się. Pokaż swój dysk na komputerze, jak bardzo jest zapchany. No ogólnie mam tak po pięć giga wolnego miejsca na dyskach, ale najgorsze jest to, że wszystko jest potrzebne na tych dyskach. Tu, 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 czyli Feder Lunar. Mm, no nie, ale podobny. I robimy pod wpływem <laughs> alkoholu. No, dwadzieścia cztery godziny z picia alkoholu. To by było coś. Content mistrza. Dobra. I donaty. Za każdego dona-, donate'a pięć złotych pijemy shota i to by szło. Czaisz? I normalnie alkohol by się wz-, zwracał w donatach, no nie? Inwestycja roku. Już jesteś na anarchii, wchodzę na Minecrafta. Czekaj, bo mam teraz ryj czerwony od tego tła, tego Minecraftowego. Wiesz, alkohol, czy preferujesz inne używki? Ogólnie alkohol i inne używki wchodzą w grę. Mleczkola, siemka, elo. Brakłoby flaszki. No nie, no brakłoby, ale byśmy jeździli dokupować. Myślę, że ta, myślę, że na spokojnie Rafał na rowerze by jechał. Dobra, czekajcie, muszę się ten wbite zrobić. Mm, lubisz skuna? <laughs> No to lecimy, no. Znaczy, te, nie, nie potwierdzę, nie zaprzeczę. E, dobra, czekajcie. Czy speed? Nie, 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 speeda nie. E, kurde.
Dobra. Podzielić się po kolei. Raz pijesz ty, raz ja, bo jak na raz byśmy pili, to ja tylko z grubym byśmy zostali. X P. Może o Filipek sześćdziesiąt dziewięć, elo, siemano Filipek, elo. Dobra widzowie, daję te itemki ten. Ale, ej, a nieważne, never mind. Elo ziomek jestem, no widzę, że jesteś, widzę, że jesteś. Ty, a tak można też live'a prowadzić? Orientacja wrócić urządzenia. Aha, nie da się tak. Dobra, G O G, mordo, lecimy ty. Yy, więcej takich mordeczko. Nie, nie, <laughs> nieważne. W M C to jest content <laughs> konwenanse. O, dobra. Jestem na tym. O, John tu został. Dobra, czekajcie. I, idę na spawna. Chodź, Marcel. Luis Olortino, witam. Siema, Luis. Dobra, chodź, Marcel jest Marcel, któremu mam dać yy, itemki. Już idę, dobra. C H, C H, dobra, C H jeden, a na skrzynka. Luis. Jesteś z Czech. Może jest z Czech, nie wiadomo. Jestem ten. Ej, oczu mi nie widać. O, teraz lepiej. Ej, nie ma, nie ma jak z tą kamerką w telefonie zbytnio, bo trzeba trzymać ten. Dobra, C H jeden. Eee, mam milion. Dobra, czekaj, tylko muszę tak, sklep. Wait a moment. Dobra. Wymiana. Mam milion. Jestem Niemiec, okej, okej. Masz Tindera? No, miałem troszkę. E, tak, no. <laughs> Jak na Instagramie, no. Trochę ta. Nie, no teraz nie używam, teraz nie używam, bo ja nie jestem taki. Aha, odda... Dobra. X D. No to co widzowie, no to tyle, no nie? Y, Kończę streama. Kobra, dasz coś? Please? Nie, nie, nie dam. Już na film Minecraft? E, nie, no trochę wstyd według mnie iść na ten film ogólnie. Jakby ja lubię Minecrafta, ale do takiego momentu nie chcę się stoczyć w życiu. Dobra, dzięki, Sigiemka. Postaw telefon, an ekran ten i będzie git. Dobra, dobra, trzymajcie się widzowie, bo ja muszę iść. Idę ten, idę, no, nie wiem co, ale... Widzimy się jutro, widzowie, piętnasta i ten. Idziemy normalnie stary po zero pięć na łeb i dymy. Jakie dymy, co? Dobra, Pyra, trzymaj się, nara, dobra, siema pulpet. Boże, Alan. <laughs> Dobra, nara, elo. Y, Ty, jak tu się kończy live'a? O kurde. O kurde. Czekajcie, może tutaj? Nie. A tutaj? A tutaj jak zakończę? O, czekajcie. X M, no dobra, siema, elo, nara. Aha, to się zakończy.